Tym, tym, ty, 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 ty.
Mała, chcę... Ogarnij się.
Dobra, zaczynamy. No.
Dobrze. Mała, powinniśmy już iść. Już iść. Już iść spać. Dobrze.
Dobra. Ja jestem już taka śpiąca.
Pójdźmy.
Życie.
Pojadę windy.
Czy ja będę mogła dzisiaj na podłodze spać?
Tak. Super. Yy, zacznijmy. Czekajcie.
Światło włączę już.
Już. Zaczęła się noc.
Tak, tak.
Każdy już spał. Ale nagle po, nie wiem, po nocy zaczął się dzień.
W pięciu sekundach. No dobra, no po prawie mi.
Ty, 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 ty.
Tak.
I, i znowu było. A potem nagle głowa leżała.
Ty, ktoś zaczął, ty, ktoś wziął to w głowie i zaczął z nim tańczyć. Telewizor spadł. Wszyscy się zbudzili w nocy, wszyscy się zbudzili. Mm.
Aha. Pomocy! Co się dzieje?
Nic, telewizor spadł XD. Mm.
Dobra.
Daj sobie.
O, i dzień się zaczynał znowu.
Ty, Ranek!
Ojku, co się stało?
Ej, a co to jest? Ja, one też muszą wstać. A mam otwarte oczy. Mam otwarte oczy. Co? Gdzie to spało na dworze? To co, lata?
A nagle... Nagle...
Lalka LOL, to jest lalka LOL tutaj, tak, to jest lalka LOL.
Nie, to jest cho... Nie, to jest...
Spałam w wannie. A, dobrze.
Mm.
A nagle w oknie zoba...
Pijana spała w wannie.
A nagle...
A nagle w oknie zobaczyli to.
Aaa, Ratuj się, kto może!
Ojejku, idę na, się kąpać.
Możecie już... Możecie już iść na śniadanie?
A, co to jest?
Ale czemu ona nie jest goła?
Ojejku, to bobas! Co to jest za bobas?
Tu jest kuchnia. Mhm.
Kurde.
Tak, tak.
Dobra, wychodzę już.
Tak, tak, byczku.
I zobaczyły.
Co to jest za jedzenie, ale stare.
I nagle zobaczyli.
To jest on czy ona?
O.
A, dziwne.
Dobra, wszyscy na obiad proszę.
Czemu ona musi mieć taki dziwny zabawki?
Czemu nie możemy iść już na obiad? Mamie mi się pić chce.
O, pójdę.
Mm.
Zdrzemnąć.
Czemu to śpi?
Co? Dobra.
Bardzo pyszne.
I pożywne.
Idźcie już na śniadanie, bo wam, zaraz, bo wam zaraz
Ale ja zjadłam obiad.
A tu las się pojawił. A, i olbrzym!
Ja zjadłam obiad, ty
A, Dziwny.
Mała.
nienormalno.
Dobrze. A później zjedz kolację.
Ojejku, fajne cycki masz, wiesz?
Tak, no.
Ja nawet ich nie mam. To pa.
Ja myślę, że...
Dobra.
A to co to jest? Czemu on śpi na szafce? A to bardzo, a tu dzieło sztuki.
I nagle było ciemno i nic nie było widać.
O, już ciemno. Nie, no właśnie, no to ja nie wiem.
A nagle światło się,
Aż tu nagle... Szczęki biją się tak!
a nikt nie to nie zobaczył, że nagle światło się włączyło i tam
Dawaj swoją komórkę.
A i nagle
leżała
Potem dogracie resztę, okej?
dwie głowy.
głowa.
Co się tu
I
To jest pap, ten z tej
dzieje?
Ojejku!
reklamy.
I koniec kawał odcinka jeden.
Okej, potrzebuję komórki.